DEUTZ-FAHR prezentuje nowe modele Serii pięć. Nowa seria pięć z silnikami spełniającymi wymogi normy emisji spalin Stage pięć to cztery ciągniki z silnikami czterocylindrowymi i jeden z motorem trzycylindrowym. Wszystkie z dwuosobową kabiną Top Vision, układem hamulcowym na cztery koła, czterema prędkościami wałka W O M z tyłu, fabrycznymi zestawami przygotowania do ładowacza czołowego Light i Ready Kit, układem kierowniczym S D D z redukcją liczby obrotów kołem kierownicy dla szybkiego manewrowania, z rewersem elektrohydraulicznym Power Shuttle z pięciostopniową regulacją oraz funkcją Stop and Go do szybkiego zatrzymywania bez użycia pedału sprzęgła. Nowa seria pięć marki DEUTZ-FAHR to ciągnik wielozadaniowy, uniwersalny i wszechstronny. Oferuje nowoczesny design, rozbudowany pakiet oświetlenia z możliwością rozbudowy do pełnego zestawu świateł L E D, kompaktowy układ oczyszczenia spalin nie wpływający na gabaryty zewnętrzne, bogaty pakiet wyposażenia z dodatkowymi uchwytami monitorów czy wysokiej klasy odbiornikiem, układ napędowy dostępny w wersji PowerShift z funkcją A P S do automatycznej zmiany półbiegów na każdym biegu głównym. Wydajny układ napędowy z półbiegami i prędkością maksymalną Eco w połączeniu z układem amortyzacji kabiny na hydraulicznych silent blockach świetnie sprawdzą się w transporcie. Seria pięć może być wyposażona w rozwiązania S D F Smart Farming Solutions. Oferta obejmuje system prowadzenia automatycznego, moduł telematyki oraz między innymi sterowanie sekcjami i zmiennym dawkowaniem. Wydajna hydraulika z pompą dziewięćdziesiąt litrów na minutę, pakiet przygotowania Light i Ready Kit, układ kierowniczy S D D, rewers Power Shuttle z funkcją Stop and Go czy duży szyberdach tworzą pakiet idealnego wyposażenia do prac z ładowaczem czołowym. Nowa seria pięć to maszyna wielozadaniowa, zaprojektowana do prac w gospodarstwie, na łąkach i pastwiskach, świetna do prac polowych z różnymi maszynami oraz do jazdy w transporcie drogowym. Dzięki rozbudowanemu pakietowi oświetlenia prace wykonywane w nocy stają się w pełni bezpieczne i bardzo przyjemne. Mocny zestaw reflektorów w technologii L E D oświetla całą przestrzeń dookoła ciągnika. Poznaj nowe modele DEUTZ-FAHR Serii pięć. Zapraszamy do dealerów na terenie całego kraju.